Niżej na nogach, Bartek.
Do końcowej realizacji kategorii 70 kg białe pasy. Do wagi proszony Mikołaj Gorał, Kowalski
Przejdź,
Patrz, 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 patrz.
Matias, Tomasz Łapka.
przejdź mu do bocznej, do bocznej! Przejdź, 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 przejdź!
Jest i żołnierz, prawda? Żołnierz się odnalazł. Dobrze.
Zepnij mu tą nogę!
Kategoria 70 kg białe pasy.
No chyba niepełny, nie całkiem zapięty, nie?
Dociągnij mu tą głowę! Dociągnij mu tą głowę, Bulba! Ciągnij, ciągnij! Biodra do góry i ciągnij głowę! Biodra do góry i ciągnij głowę! Masz rękę dopiętą, przeciągnij sobie bardziej rękę. Rękę sobie przyciągnij bardziej. Przeciągnij sobie tą głowę.
I przejdź do bocznej, do bocznej!
Trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to! Przewaga, panie sędzio.
Do bocznej!
Łap połówkę, łap połówkę, łap połówkę! Dobra, do gardy wróć, wróć do gardy, wróć do gardy. Wróć do gardy. I teraz pracuj, pracuj, łap głęboko. Głęboko za kołnierz, głęboko, ściągaj gościa, ściągaj go. Ściągaj na bok i wyciągaj. Pracuj, pracuj. Stój. Pracuj, pracuj, Bulba, pracuj, pracuj. Pracuj tu, pracuj. 7, 6. Pracuj, wyciągaj głęboko tą kołnierz. Wyciągaj głęboko kołnierz.
Do stolika rejestracji poprosimy KodokanGoldTeam kierownika trenera.
Bulba, proste duszenia, proste, proste duszenia, proste, najprostsze co się da. Głęboko kołnierz, głęboko kołnierz i krzyżowe. Głęboko, głęboko, głęboko. Odsuń na bok, odsuń na bok i wracasz do krzyżowego.
Trzymaj to, trzymaj, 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 trzymaj. Głęboko, głęboko ten kołnierz łap. Głęboko łap ten kołnierz. Głęboko łap ten kołnierz. Głęboko. I do duszenia. Głęboko, głęboko. Dawaj na drugą stronę. Wychyl się najpierw na jedną. Bulba, wychyl się na jedną, dopiero na drugą idź. Trzymaj gardę. Wychyl się na jedną stronę i wróć na drugą. Wychyl się głęboko. Wychyl się na jedną stronę. Wychyl się na tą stronę.
Junior 74 kg.
Wychyl się na tą stronę. Pod ręką, pod ręką, pod ręką, dobra, pod ręką, pod ręką za klapę. Dociągnij sobie tą klapę, dociągnij sobie to. Dociągnij sobie tą klapę. Dociągnij sobie tą klapę za rękę. Dociągnij sobie tą klapę za rękę. Łap drugą stronę. Bulba, łap drugą stronę od razu. Łap od razu drugą stronę, łap ją. Tak, ściągnij ją. I do siebie, do siebie, do siebie, do siebie ściągaj. Do siebie. Głęboko za klapę. Głęboko za klapę złap. Pod ręką głęboko za klapę. Bulba głęboko pod ręką za klapę. Głębiej, głębiej, bo go to nie dusi.
Na matę drugą proszę finalistów kategorii 60 średniej wagi.
Głębiej tą klapę złap.
Szczotka, Putkowski.
Trzymaj to, trzymaj go blisko, trzymaj, żeby ci nie uciekł.
Szczotka, Putkowski.
Głębiej tą klapę złap. Bulba głębiej, bo jego to nie dusi.
A po nich przygotuje się Maciej Pszczółka i Marcin Sadło.
Głębiej to złap, trzymaj tą rękę. Trzymaj tą rękę. Jak się wychyla, próbuj na...
Maciej Pszczółka, Marcin Sadło.
Pod ręką, pod ręką przełapuj, przełapuj pod ręką. Przełapuj. Tak.
Cała kategoria 70 kg wagi.
Łap za klapę, łap za klapę i do siebie. Bulba, łap za klapę i do siebie ściągaj.
Maciej Pszczółka, Marcin Sadło, Adrian Taras, Bartek Pajak, Robert Furmański, Damian Parafiniuk, Paweł Kolosz, Maciej Zaponiak, Mateusz Dziadek, Patryk Ziąb, Roman Balby, Bartosz Orlewicz, Łukasz Kuzyniec, Wiktor Wojcika, Mateusz Barciński, Mikołaj Goraus, Daniel Lewiak, Paweł Szpak, Sebastian Wasiak, Przemek Pryniewicki, Maciej Smolarczyk, Łukasz Borowski i Arkadiusz Stasiuk.
Do siebie. Do duszenia, do krzyżowego jedź. Jedź do krzyżowego cały czas. Trzymaj nogę, ale pójdź, trzymaj tą gardę, trzymaj tą gardę. Trzymaj tą gardę. Trzymaj tą gardę, trzymaj Bulba. Bulba 30 sekund, trzymaj gardę. Trzymaj gardę do duszenia, do krzyżowego. Do krzyżowego idziesz, do krzyżowego. Cały czas. Głębiej tą rękę, głębiej. Głębiej tą rękę. Głębiej tą rękę wsadź, głębiej. Głębiej tą rękę, głębiej, głębiej, głębiej. Głębiej i do duszenia, do krzyżowego jedziesz. Jedziesz cały czas do duszenia krzyżowego. Trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to na siłę. Trzymaj to! Bulba, trzymaj to! Trzymaj to, nie daj przejść tej gardy! Nie daj mu przejść tej gardy! Nie daj mu przejść tej gardy! Bulba, trzymaj to! Trzymaj, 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 trzymaj! Połówkę, trzymaj połówkę, na siłę trzymaj! Bulba, 10 sekund, trzymaj na siłę połówkę! Koniec!
Jest.